Sanatorium fizjoterapeutyczno-dietetyczne w Trepschen, czyli w dzisiejszym Trzebiechowie, powstało na początku dwudziestego wieku. Przypadek sprawił, że odkryto jego architekta. Wnuk pierwszego dyrektora placówki dwadzieścia lat temu trafił na nazwisko Henrego van de Velde i przypomniał sobie dzieciństwo.
Die Entdeckung stand, entstand, weil ich in Deutschland eine Zeitung gelesen habe, in der in Chemnitz ein Jugendstilensemble von Henry van de Velde als Gesamtkunstwerk im Museum durch den Bundespräsidenten in Deutschland eröffnet.
Przeczytałem w krajowej prasie, że prezydent Niemiec otwierał po renowacji zabytek w Chemnitz zaprojektowany przez Henrego van de Velde. Nigdy wcześniej nie interesowałem się historią architektury, ale nazwisko twórcy skojarzyłem z sanatorium mojego dziadka, bo jako dziecko je słyszałem. I tak odkryłem tajemnicę tego miejsca.
Dzięki temu Trzebiechów jest teraz regularnie odwiedzany przez historyków, nie tylko z naszego kontynentu. Odbywają się tu spotkania konserwatorów zabytków i miłośników dzieł Henrego van de Velde.
Należy się z tego powodu cieszyć, że o Trzebiechowie się mówi wszędzie, bo i telewizja niemiecka, belgijska, francuska i w Stanach Zjednoczonych na temat działalności Henrego van de Velde w Trzebiechowie mówi się bardzo dużo.
Sanatorium w Trzebiechowie jest jedynym dziełem belgijskiego architekta w Polsce. Historycy zwracają uwagę, że budynki przetrwały ponad wiek w bardzo dobrym stanie. Swoją formą zachwycają nie tylko dachy i elewacje, ale także dekoracje wewnątrz. Odkryto je dzięki pracom konserwatorskim.
Wydobyto na światło dzienne to, co jest szczególnie cenne, poza stolarką, o którą już na podstawie analiz stylistycznych można było porównać z innego dzieł, innymi dziełami tego artysty. Poza tą stolarką zachowane są tu barwy, kolory wnętrz z początku dwudziestego wieku i dziewięć motywów ornamentalnych.
W dawnym sanatorium mieści się teraz Dom Pomocy Społecznej. Od kilku lat prowadzone są tu prace nad zabezpieczeniem zabytku.